Witam bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście kanał Porady Ogrodowe Flowers. Witam oczywiście wszystkich bardzo serdecznie, drogich widzów, drodzy Państwo, witam oczywiście wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj oczywiście drugi materiał na temat mandarynki, tak? Mniej więcej jak zrobić tak, żeby po prostu puszczała nowe liście. Wiadomo, że w mandarynce niektórym mogą spaść te liście i tak dalej. Żeby tego procesu uniknąć i tak dalej, to wystarczy po prostu regularnie podlewać w czasie wiosennym czy też letnim. Praktycznie raz na 2 dni, czy nawet codziennie, jak ma oczywiście sucho. I po prostu nawozić obojętnie jakim nawozem. Może to być do kwitnących, może to być do cytrusów, obojętnie jakim nawozem. Ja praktycznie nawożę do roślin zielonych lub substratem do pomidorów, lub oczywiście do cytrusów, tak? Oczywiście tu mi pomógł nawóz, powiem Państwu i drogim widzom powiem, że pomógł mi tutaj nawóz Substral do pomidorów, bo puścił piękne liście. Zobaczcie, jakie liście puścił. Praktycznie mandarynka praktycznie była goła. Cała była goła. Ale jak podlałem tym nawozem rozcieńczonym z wodą, tak troszeczkę, tak dalej, no i jakoś po paru dniach, po tygodniu puściło takie wielkie liście, no i dorodne. I są silne, mocne i nie opadają. To jest najważniejsze. Jak widzimy, że nowe liście też się pojawiają z góry też. No i tu jest też taki przykład, że taki przykład podam, że mandarynka puściła liście i jest podobnie tak jak z granatem, tak? Jak widzimy, granat podobnie tak to wygląda jest z granatem i jak widzimy tu puszcza nowe liście granat. Tak to jest z tym nawozem. Tu jak widzimy kwitnie nam fiołek afrykański po nawozie Substral. Także tak to jest takie działanie mniej więcej tym substratem do pomidorów. Dlatego co warto zrobić, żeby te liście nie opadały? Częściej, może nie częściej, może jeżeli jest zimno, tak? Jeżeli jest oczywiście zimno, to raz na tydzień podlewać. Jeśli jest dosyć ciepło, to raz na 2 dni podlewać. Nawozić oczywiście co 2 tygodnie mandarynkę można nawozić, podobnie jak inne kwiaty. Także jeżeli chcecie, żeby po prostu nie spadały te liście, żeby też można oczywiście mandarynkę troszeczkę przyciąć i tak dalej, ale tu ja oczywiście polecam Co 2 dni, nawet co 2 tygodnie nawozić, co 2 tygodnie nawozić i co 2 dni podlewać po prostu wodą. Może to być woda gazowana, mineralna, może to być zwykła kranówka stana, może to być jakaś obojętnie jaka woda, praktycznie. Brudna, obojętnie jaka. Także ja oczywiście do tego też zachęcam do spróbowania tego nawozu Substral do pomidorów, bo warto. Jak widzicie, są efekty, tak? Także tyle oczywiście z mojej strony. No i mam nadzieję, że Wam oczywiście pomogłem, że praktycznie Wam liście od mandarynki nie będą po prostu spadać. Także oczywiście dziękuję Wam za uwagę. No i do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie, no i oczywiście pozdrawiam.